Czy Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Czy znajdzie wiarę w tej parafii, w naszych rodzinach, w naszych sercach? Skoro próbujemy zgłębić odpowiedź na to pytanie, najpierw trzeba zapytać, czym jest wiara? Każdy z nas tutaj obecnych, tak przypuszczam, zapytany, powiedziałby: tak, jestem człowiekiem wierzącym. Ale co to znaczy? Wiara składa się z trzech zasadniczych elementów. Pierwszym jest treść wiary, czyli to, w co wierzę albo komu zawierzyłem. Drugim jest akt zawierzenia, a trzecim jest łaska od Boga. I tak po kolei. Treść wiary. Moi drodzy, każdy człowiek uczynił coś centrum swojego życia. Coś, co jest najważniejsze, za co jest w stanie ponosić wyrzeczenia, cierpienia, a nawet oddać życie. Dla wielu to będzie zdrowie, uroda, kariera, rodzina, przyjemność, zabawa, chęć posiadania. Mówią o jednym z pierwszych amerykańskich milionerów, o Rockefellerze, że oprawił pierwszego zarobionego przez siebie dolara, oprawił go w złotą ramkę, powiesił nad łóżkiem w swojej sypialni i wieczorem, kiedy udawał się na spoczynek, mówił do niego: dziękuję ci, że byłeś pierwszy, bo dzięki tobie mam następne. To swoista modlitwa, wyznanie wiary w moc mamony. Moi drodzy, my dobrze wiemy, że ten Bożek miał się dobrze, ma się dobrze i do końca tego świata będzie miał swoich czcicieli. Natomiast skoro my tutaj jesteśmy, to można przypuszczać, że na pierwszym miejscu postawiliśmy Pana Boga. Mawiamy nawet, jeżeli Bóg na miejscu pierwszym, to wszystko inne na miejscu właściwym. Taką mamy hierarchię wartości, że Bóg dla nas jest najważniejszy.
Ale przy okazji trzeba zadać sobie pytanie, jaki jest ten Bóg, w którego ja wierzę? Bo od początku świata człowiek ma tendencję do stworzenia sobie Boga, do kreowania sobie wizji Pana Boga, czasami bardzo fałszywej, w postaci złotego cielca, w postaci różnych fałszywych wyobrażeń. Kilka lat temu miałem okazję głosić rekolekcję w diecezji Brooklyn Queens w Nowym Jorku. Po którejś konferencji podszedł do mnie młody człowiek i z zaciśniętymi pięściami mówił: patrz, tam jeszcze niedawno stały dwie wieże. Ktoś je zniszczył, a razem z nimi kilka tysięcy ludzkich istnień. W imię wiary, w imię miłości do Boga. Czy można wierzyć w Boga, który każe nienawidzieć i zabijać? Można. Tak brutalnie o tym się przekonujemy, słysząc o kolejnych aktach terroru, o zamachach bombowych, o gwałtach, o nieprawości dokonywanej w imię Boga. Ale to nie jest nasz Bóg. Wierzymy w Boga, który jest miłością i źródłem miłości wszelkiej. Człowiek tworzy sobie iluzję Boga. Kiedyś ręka młodego buntownika na jednym z murów wypisała hasło: stwórzmy sobie Boga na nasz obraz i nasze podobieństwo. I tak jak my będzie kradł, kłamał i łajdaczył się. Człowiek może sobie stworzyć fałszywą wizję Boga, takiego Boga, który jest moim i tylko moim sprzymierzeńcem, Bóg, który zawsze stoi po mojej stronie i jest przeciwko moim wrogom. Taka fałszywa wizja Boga. Jaki jest ten nasz Bóg? Wierzymy w Boga, który jest miłością i nasze życie czyni lepszym. Wierzymy w Boga, który daje nam życie. Wierzymy w Boga, który stworzył ten świat. Wierzymy w Boga, z którym można rozmawiać, dlatego tu jesteśmy. Wierzymy w Boga, którego można naśladować. Czym jest chrześcijańskie życie, jeżeli nie próbą naśladowania Pana Jezusa? Wierzymy w Boga, który daje nam siebie w postaci sakramentów, daje nam chleb, który jest Jego ciałem. Wierzymy w Boga, który na nas czeka i każdego z nas zaprasza, bo przygotował mu mieszkanie w swoim domu. W takiego Boga wierzymy.
Boga, który sam siebie nazywa drogą, prawdą i życiem. Bóg jest drogą. Moi drodzy, życie można przejść idąc wieloma ścieżkami, drogami. Ale dobrze iść przez drogę życia pod rękę z Bogiem. Dzisiaj wielu ludzi na tym świecie szuka własnych ścieżek, dróg na skróty, męczą się, błąkają, wałęsają i stwierdzają u kresu, że mało było celu w tym życiu. Bóg jest dla nas drogą. W filmie Pokuta, opowiadającym o czasach stalinowskich w Związku Radzieckim, jest taka piękna scena. Staruszka co niedzielę tą samą drogą szła do cerkwi. Którejś niedzieli nagle nie widzi cerkiewnej wieży. Nie potrafi odnaleźć cerkwi. Nie wie, że pod osłoną nocy buldożery zrównały cerkiew z ziemią, bo nie pasowała do tamtego ustroju. Wreszcie ktoś mówi, tą drogą pani nie dojdzie do cerkwi. A ona bezradnie rozkłada ręce i pyta, to po co komu droga, która nie prowadzi do kościoła i do Boga? Bóg jest naszą drogą. Bóg jest prawdą. Dzisiaj socjolodzy podpowiadają, że świat przypomina pusty rynek. Co chwilę ktoś tam wchodzi i krzyczy, że znalazł prawdę. On teraz wie, co zrobić, żeby ten świat był lepszy. Zna odpowiedzi na wszelkie pytania. Nigdy w historii świata nie brakowało takich fałszywych proroków. Spójrzmy chociażby na wiek XX. Lenin, Hitler, Stalin, Mao Tse-tung chcieli uczynić świat na swoją modłę szczęśliwym. Do czego doprowadzili, wszyscy wiemy. My mamy Boga bardziej słuchać niż ludzi. A jeżeli słuchamy człowieka, to takim reflektorem Bożej prawdy sprawdzamy, na ile jego słowa zgodne są z tym, co mówi Bóg. Bóg jest dla nas prawdą. Bóg jest życiem. Medycyna czyni postępy, być może najmłodsze pokolenie będzie spokojnie żyło 150, 200 lat. Ale przecież wiemy, że człowiek tu na świecie nie ma stałego zameldowania, że w pewnym momencie przychodzi kres. I co wówczas? M1, 2 metry pod ziemią i nic więcej. I to wszystko? Kto wierzy we mnie, ma życie wieczne, mówi nasz Bóg.
W takiego Boga wierzymy. Co niedziela i w każdą uroczystość tę wiarę wyznajemy słowami credo. Wielu z nas, odmawiając modlitwy, także odmawia wyznanie wiary. Czy to oznacza, że jesteśmy wierzącymi? Jeszcze nie, bo musi być ten drugi element, akt zawierzenia. Włożenie swojego losu w dłonie Pana Boga. Panie Boże, prowadź mnie, skoro jesteś taki, skoro jesteś tak wielki, potężny, dałeś mi życie i chronisz mnie, to teraz weź mnie z sobą. Jak mawiał Leopold Staff, nie widzą Ciebie moje oczy, nie słyszą Ciebie moje uszy, a jesteś światłem w mej pomroczy, jesteś śpiewem w mojej duszy. Boga nie widzimy, bo wiara to ryzykowny skok w przestrzeń poza logiką, poza rozumem. Moi drodzy, naszymi małymi, ciasnymi, racjonalnymi umysłami nie jesteśmy w stanie objąć Boga. To jest skok w Jego ręce. W małej miejscowości wybuchł pożar. W płomieniach domu zginęło młode małżeństwo. Wydawało się, że razem z nimi zginęła ich 9-letnia córka. Tłum gapiów otoczył pogorzelisko. Nagle z poddasza usłyszeli płacz dziecka. Trzeba je ratować. Starszy mężczyzna na swoją głowę narzucił płaszcz, mocnym uderzeniem wyważył drzwi domu i po kilku minutach wyniósł omdlałe dziecko. Postawił przed tłumem gapiów i odszedł. Tydzień później w ratuszu odbywała się narada, kto to dziecko będzie wychowywał. Było kilku chętnych. Tylko dziewczynka siedziała w kąciku i smutnym wzrokiem spoglądała w podłogę. Nagle do sali wszedł mężczyzna. Na rękach bandaże, na twarzy ślady po oparzeniach. Jak tylko dziecko go zobaczyło, zawołało: a ja chcę iść z tym panem, ja pójdę z nim, bo on mi uratował życie. Na tym polega akt zawierzenia. Włożenie swojego losu w dłonie Boga. Boże, chcę iść z Tobą, bo wtedy jestem bezpieczny. Bez Ciebie jestem zgubiony.
I wreszcie trzeci element wiary. Żeby człowiek nie chełpił się, że wiara jest jego zasługą, wiara to łaska, to dar od Boga. Niczym przez nas niezasłużony. Ani nasze pochodzenie, ani nasze wykształcenie, majętność nie mają na to wpływu. O Bogu opowiedzieli nam nasi rodzice, dziadkowie, nasi krewni, inni ludzie. Opowiadali nam o swoim Bogu słowem i życiem. I w pewnym momencie ten ich Bóg stał się naszym Bogiem. Dostąpiliśmy łaski wiary. W książce Wojciecha Żukrowskiego jest taka scena. Dwóch mężczyzn stoi przed kościołem, kiedy nagle spostrzegają wychodzących z kościoła ludzi. Młodszy pyta, a ci, kim oni są, kto to jest, co tam robili? Starszy odpowiada, widzisz, to są wierzący, oni tutaj przychodzą, wierzą, że Bóg i istnieje i nimi kieruje, mają wiarę. Pada następne pytanie, a co to znaczy mieć wiarę? Mieć wiarę to mieć takie różowe okulary. Spoglądasz przez nie i widzisz świat piękniejszym. Spoglądasz na ludzi i widzisz ich lepszymi. Spoglądasz na swoje życie i widzisz, że ma sens. Ktoś nim kieruje, dokądś zmierza. I pada ostatnie pytanie. Ty masz takie okulary? A potem odpowiedź, nawet nie wiesz, jak bardzo chciałbym je mieć, ale ja ich jeszcze nie dostałem. Kochani moi, my mamy te cudowne okulary. Ważne, żeby nam z nosów nie pospadały. Bo oto dzisiaj łatwo. Tak łatwo dzisiaj gdzieś te okulary zawierzenia zgubić w tym współczesnym świecie. Na kartach Ewangelii znajdujemy przykłady ludzi wiary. Być może któryś z tych przykładów odpowiada historii naszego życia. Oto był tam młody człowiek, który gdy tylko usłyszał o Jezusie, poszedł za nim. Towarzyszył mu przez 3 lata, w dzień i w nocy. Słuchał tego, co Jezus mówi, był świadkiem cudów. Ale po 3 latach Uznał, że się pomylił, że musi odejść. Ale tak bez niczego, może przynajmniej te 30 srebrników. A imię jego Judasz. Tak do końca nie wiemy, czy on nie miał wiary, ale z całą pewnością brakło mu wytrwałości. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Dalej byli tam ludzie, którzy deklarowali głęboką wiarę, przestrzegali przykazań. Innych zachęcali do tego, żeby zachowywali przykazania. Ale w ich życiu zabrakło miłości, a imię ich faryzeusze. Tam, gdzie jest wiara, ale nie przekłada się na relację do drugiego człowieka, nie przejawia się w czynach, to wcześniej czy później rodzi się faryzeizm. Kolejny przykład. Kochał Boga, kochał ludzi, był ludziom życzliwy. Ale kiedy on, bogaty młodzieniec, usłyszał: zrób coś więcej, odszedł zasmucony. Wystarczyło mu, że był taki jak wszyscy pozostali. Nie chciał się wyróżniać. Która historia odpowiada historii naszego życia? A może jednak na kartach Pisma Świętego znajdujemy innych bohaterów, bardziej nam bliskich. Młoda dziewczyna, która wypowiedziała najpiękniejsze słowa w historii świata. Tak, niech się stanie według Twego słowa. Zawierzyła bez końca. Jej oblubieniec, który uwierzył, że to z Boga pochodzi, co jest pod sercem Maryi. Razem stanowią rodzinę wygnańców. Muszą uciekać z kraju za chlebem, za życiem. Jakże łatwo mogli powiedzieć: Panie Boże, trudne czasy, zwątpiliśmy. A oni powiedzieli: przeżyliśmy te trudne czasy dzięki wierze. To dla nas oni są bohaterami wiary. Wiary, którą pomnożyli, nie tylko zachowali, ale ten talent pomnożyli.
I o tym, jak go pomnożyć, będziemy mówić w czasie kolejnych nauk. Syn Człowieczy znajdzie wiarę. Jeżeli dla nas bohaterami wiary będą święci, ci, którzy wytrwali w czasach trudnych, jeżeli od nich się będziemy uczyli, to Chrystus wiarę znajdzie i w naszych sercach, i w naszych rodzinach, i w tej parafii. Amen.